Mam właściwie od zawsze pewien osobisty zwyczaj związany z obcowaniem z popkulturą. Mianowicie staram się omijać jakiekolwiek trailery filmów, gier, animacji i ogólnie większości tego typu zapowiedzi. Rozumiem rzecz jasna, że mogę być specyficznym wyjątkiem, no bo w końcu jeśli jesteś czymś zainteresowany, to zapewne jesteś ciekaw, jak to potencjalnie może wyglądać. No i przede wszystkim takie trailery mają cię zachęcić do zapoznania się z danym dziełem, mają podnieść twój poziom zachwytu, aby zapewnić twórcom, że na pewno wydasz swoje ciężko zarobione pieniążki, aby się z danym tworem zapoznać. Ja natomiast mam zupełnie inne podejście. Jeśli coś bardzo mnie interesuje, staram się nie oglądać zapowiedzi związanych z tym, ponieważ w większości przypadków chcę tego doświadczyć w pełni na świeżo, z jak najmniejszą wiedzą na ten temat. Nie jest to proste, ale do dzisiaj staram się praktykować tą tradycję. Naturalnie podczas tworzenia odcinków oglądałem te zapowiedzi, ale to zawsze dzieje się po fakcie, gdy już zapoznam się z danym tworem popkultury. Pozwala mi to nie budować sobie sztucznie oczekiwań, tak na wszelki wypadek, gdybym doznał rozczarowania. Tym bardziej, że mym zdaniem spora część dzisiejszych trailerów zdradza zbyt dużo, więc tym bardziej odpycha mnie to od ich oglądania przed premierą. Naturalnie, jak tradycja nakazuje, nie zapoznałem się z zapowiedziami do filmu Shang Chi Legenda Dziesięciu Pierścieni, ale mimo tego w mojej bańce osób, które znam i lubię, opinie o tych zapowiedziach były różne. Niektórzy się jarali, co jest zrozumiałe, bo to kolejny film M C U, a to właściwie zawsze jest powód do radochy, ale słyszałem całkiem sporo dość negatywnych opinii, sugerujących, że zapowiada się to na kolejny standardowy film Marvela. Nie ukrywam, że tego typu opinie zasiały w mym serduszku ziarenko niepewności. W końcu ten film to była idealna okazja, aby ukazać nam coś nowego w ramach łączonego świata trykociarzy. Widać tu było potencjał stworzenia superbohaterskiego kina kopanego, czyli czegoś, czego właściwie nie dostaliśmy do tej pory. I nie, nie liczę tutaj serialu Iron Fist od Netflixa, bo to była porażka na każdym polu, więc dla mnie się nie liczy. I nie dziwię się, że Marvel, patrząc na swój katalog bohaterów znających sztuki walki, wybrał tym razem o wiele mniej znaną postać, jaką jest Shang Chi.
Ja, chociaż komiksów czytałem naprawdę dużo, nigdy nie miałem okazji zapoznać się z tą postacią w swojej dziewiczej komiksowej formie. Zatem w pewnym sensie jest to moja pierwsza większa styczność z konceptem tego protagonisty. Nie ukrywam, że wiązałem pewne nadzieje z tym filmem i że w końcu zobaczymy jakieś próby ulepszenia formuły M C U. Co prawda obejrzenie solowego filmu o Black Widow sprawiło, że mój poziom obaw znacznie wzrósł, ale bez względu na te przeciwności ja byłem ciągle dobrej myśli i ignorując negatywne opinie o zapowiedziach, podszedłem do tego seansu z wyjątkowo pozytywnym nastawieniem. No więc, po obejrzeniu tego filmu i po zapoznaniu się potem z trailerami, dochodzę do wniosku, że Marvel musi serio trochę popracować nad swoimi kampaniami reklamowymi, bowiem ta konkretna w malutkim stopniu oddaje to, jakim intrygującym i ostatecznie satysfakcjonującym filmem jest Shang Chi, legenda dziesięciu pierścieni. Raz jeszcze spotkałem się z filmem, który urzekł mnie swoim początkiem, który do tego stopnia przypomina filmy kopane niestworzone przez Amerykanów, że gdybym nie wiedział, jaki film oglądam, autentycznie pomyślałbym, że mam do czynienia z kolejnym dziełem z gatunku wuxia. Wpierw zakładałem, że prawdopodobnie dostaniemy tu klasyczny trop z wielkim turniejem sztuk walki, jak to zazwyczaj bywa, ale nie. Kompletnie nie o to tutaj chodzi. Początek tego filmu pokazał mi dwie rzeczy. Po pierwsze, tym razem Marvel idzie w bardziej mitologiczne elementy. Tajemnicze krainy, do których dostęp nigdy nie jest prosty, sekretne, potężne artefakty oraz ludzie, którzy wykorzystują je w niekoniecznie szlachetnych celach. Większość z tych rzeczy jest czymś, czego w dużej mierze nie dostawaliśmy na taką skalę w M C U do tej pory. Powiedziałbym nawet, że Shang Chi jest znacznie lepszym hołdem dla chińskich filmów niż remake live action Mulan. Raduje mnie to niezmiernie, gdyż pokazuje to, że w tak obszernym i różnorodnym świecie, jakim jest łączone uniwersum Marvela, nadal istnieją miejsca i koncepty, o których jeszcze nie wiemy. Pomaga też ogólne oderwanie od szeroko pojętego uniwersum. Tak, mamy tu wiele przypominajek, że to nadal świat, w którym istnieją superbohaterowie, do czego jeszcze wrócę, ale przez większość czasu, w sumie idąc śladami filmu o Black Pantherze, widać tu próby stworzenia własnego, małego, skondensowanego zakątka tego świata, który rządzi się własnymi prawami. Chociaż początkowo koncept łączonego uniwersum naturalnie był dla mnie szczególnie przyciągający, obecnie preferuję większy nacisk na bardziej skondensowane historie, więc bardzo mnie raduje, że twórcy tego filmu także podzielają moje podejście. Po drugie, walki. Umówmy się, od samego początku obiecano nam porządne kino kopane, polane sosem z superbohaterszczyzny. I na całe szczęście to dostaliśmy. Znaczna większość pojedynków w tym filmie wypada doprawdy kapitalnie. Choreografia jest kreatywna i klarowna, scena w autobusie ma szansę pobić kultowością scenę na lotnisku z Civil War, I przede wszystkim nie zapomniano o jeszcze jednym, nie zawsze oczywistym aspekcie. Spotkałem się kiedyś z ciekawym stwierdzeniem, że najlepsze sceny walki to nie tylko pokaz pięknej choreografii, to także pewnego rodzaju dialog, konwersacja, w której liczą się nie tyle ciosy same w sobie, ale to, co za nimi idzie, ten emocjonalny kontekst. Ten film, choć nie w każdym przypadku, no ale jednak szanuje tą filozofię. Dzięki temu znaczna większość walk robi wrażenie także pod względem emocjonalnym. Sam pierwszy pojedynek z prologu filmu to nie tylko przepiękny pokaz bitewnego baletu, ale także w dużej mierze subtelna konwersacja między dwójką ludzi, która się ze sobą spotkała. Ale nawet te walki, które niekoniecznie posiadają taką emocjonalną głębię, wciąż robią wrażenie. Nie powiedziałbym, że są to walki wybitne w porównaniu do innych filmów z kina kopanego, ale w kontekście poprzednich filmów M C U to Shang Chi zjada na śniadanie jakieś dziewięćdziesiąt procent wcześniejszych batalii bohaterów. Dodatkowym atutem jest przyziemność tych starć. Nie mamy tu batalii między super żołnierzami z nienaturalną wytrzymałością, ani jakichś innych dziwaków strzelających laserami. Nie. Tu po prostu biją się ludzie, bez szczególnych supermocy, co dodaje kilka punktów kreatywności do starć, gdyż często oponenci muszą rekompensować brak mocy innymi technikami, jak wykorzystywaniem otoczenia do walki. Jest to też ta jedna rzecz, która mocno wyróżnia tytułowego protagonistę na tle całej ferajny trykociarzy. Shang Chi po prostu zna sztuki walki. I tyle. Fakt, pod koniec dostaje możliwość poszerzenia swych możliwości w magiczny sposób, ale tak czy siak nie zmienia to faktu, że jest to jeden z normalsów w tym cudacznym świecie. Nawet bardziej niż Ant-Man. Jest to też ogromna ulga dla scenarzystów, bo nie trzeba już sięgać po klasyczny schemat superbohaterskiego origin story i poświęcać cenny czas na przedstawienie tego, jak dany bohater zyskał swoje moce. Częstym argumentem, z którym się spotykam w kontekście tego filmu, to duża ilość ekspozycji. Częściowo jest to prawda, bo dostajemy tu mnóstwo opowiadań na temat postaci oraz sporo flashbacków z dzieciństwa Shanga, ale mi one nie wadziły, bo po pierwsze były mym zdaniem całkiem interesujące, a po drugie, umówmy się, to jednak jest zupełnie nowa postać, więc to i owo trzeba było o niej powiedzieć. Jednocześnie nie czułem takiego zmęczenia genezą, jak w przypadku pierwszego filmu z Doktorem Strange'em. Może nie jest to najbardziej oryginalna opowieść ze świata kolorowych majtek, ale działa w ramach filmu i nie miałem tu poczucia, że w sumie już widziałem to miliony razy. Jest to dla mnie dobry znak, że Marvel zaczyna troszeczkę kombinować, jeśli chodzi o przedstawienie nowych postaci, co na tym etapie jest jak najbardziej wskazane, żeby nam się te filmy po prostu nie znudziły. Wobec samej postaci Shang-Chi'ego miałem początkowo sporo ambiwalentnych uczuć. Nie powiedziałbym, że jest to protagonista, od którego charyzma bije w każdej scenie, jak w przypadku innych bohaterów M C U. Szczerze, to początkowo uważałem go za postać trochę bezbarwną, Ale po namyśle moje podejście odrobinkę się zmieniło, bo dostrzegłem, że jednak przechodzi on w filmie ciekawą drogę. To człowiek trapiony przez przykrą przeszłość, na którą nie do końca miał wielki wpływ. Zatem cała ta przygoda to także podróż, która ma na celu pogodzenie się ze swoją przeszłością i zaakceptowanie samego siebie z całym dobrodziejstwem inwentarza. Cóż, przynajmniej ja to tak widzę. Ujmę to tak, z charakteru nie jest to Tony Stark, w sensie nie jest takim pewnym siebie bucem, ale nie jest to też Ant-Man, czyli nie jest taką życiową ciapą. Jest właściwie gdzieś po środku. Jest takim prostym, sympatycznym chłopakiem z sąsiedztwa. Nawet bardziej niż Spider-Man. Mam tylko jeden problem z jego postacią. Otóż w pewnym momencie jest nam sugerowane, że nasz pocieszny chłopak umiejący kopać cztery litery w przeszłości musiał dokonać pewnych wyjątkowo przykrych czynów, które czynią go postacią z dość dużą skazą. To w sumie jest coś całkiem świeżego, biorąc pod uwagę charakteryzację większości postaci, które widzieliśmy w innych filmach. Jest to ta jedna rzecz, która szczególnie mu ciąży i wpływa na to, jaką osobą jest. Mój problem jest taki, że to jest tylko sugerowane, a niekoniecznie pokazywane. Myślę, że wybrzmiałoby to lepiej, gdyby nam to pokazano bezpośrednio. Ale być może panowie z Marvela mogli się bać ukazać w taki sposób postać, którą w końcu widz ma polubić. Ale jak dla mnie to troszkę zmarnowana okazja. Tu objawia się także jeszcze jedna zaleta filmu. Ewidentnie jest on o czymś. Ma swoje motywy przewodnie i nie ma on na celu tylko wpasowanie nowej postaci do świata M C U, ale przede wszystkim chce opowiedzieć swoją własną historię. To jest naprawdę super, że wreszcie dostaliśmy film M C U, o którym już nie można powiedzieć, że no film w sumie taki sobie, no ale postać jest naprawdę fajna. No nie, tutaj te oba elementy działają bardzo dobrze. O dziwo, podobnie jak w Black Pantherze, bardzo podoba mi się tu pozostała obsada bohaterów. Od Katie, która trochę wpisuje się w tego klasycznego Marvelowego śmieszka, ale która ku memu zaskoczeniu nadal jest dość wyrazistą postacią, która nawet ma swój wątek. Po siostrę Shang-Chi'ego, Xialing, jestem pewien, że źle to czytam, która jest wyjątkowo zimną zołzą, ale jest to zrozumiałe, biorąc pod uwagę przeszłość tej dwójki. Kończąc na głównym antagoniście, Wenwu, który jest ojcem tytułowego protagonisty. Przy okazji jest mym zdaniem najlepszym antagonistą, jakiego Marvel nam dał od nawet nie wiem kiedy. Powiedziałbym nawet, że jest on ciekawszy od Thanosa. Tak, szalony tytan miał trochę głębi i jego motywacje są relatywnie zrozumiałe, ale mym zdaniem Wenwu wypada znacznie bardziej wiarygodnie, bo chociaż kreuje on siebie na typowego złola, tak naprawdę jest on po prostu człowiekiem, któremu serio zależy na rodzinie.
Ale który po doznaniu pewnej osobistej straty zaczął popełniać błędy. Bardzo ludzkie błędy. Nie jest to też przedstawione w ckliwy sposób, albo na ostatnią chwilę, jak na przykład w drugiej części Wonder Woman. Może nie pochwalamy jego czynów, ale całkiem prawdopodobne, że wielu z nas na jego miejscu zachowałaby się podobnie. I nawet nie jest to kwestia aktora, choć rzecz jasna nie ujmuję mu talentu, ale tego, jak ta postać jest napisana. I właśnie to sprawia, że jak na razie Wenwu jest mym zdaniem najlepszym złoczyńcą z M C U. To już samo w sobie zasługuje na gromkie brawa. Każda z tych postaci jest tu po coś i nie jest mniej ważna od głównej gwiazdy tego show. Mam szczerą nadzieję, że będzie to kierunek, którym Marvel będzie podążał częściej, bo bardzo doceniam starania oddania sprawiedliwości innym postaciom poza głównym bohaterem, które mym zdaniem nie powinny być tylko tłem. Niestety, chociaż chwalić ten film mogę dość długo, prawda jest taka, że daleko mu do ideału. Tak jak się obawiałem, największą wadą tego dzieła jest to, że to nadal jest film M C U. Wciąż wiele wad poprzednich produkcji zdążyło się tu uchować. Mimo że starano się tu opowiedzieć skondensowaną historię, to nadal mamy tu kilka przypominajek o tym, że to mimo wszystko jest łączony świat. Większość z tych rzeczy jest mym zdaniem zbędna. Kojarzycie tą scenę walki między Abominacją a Wongiem? Tak się składa, że trwa ona dosłownie kilka chwil. Niby fajnie, że nie poświęcono na to zbyt dużo czasu, bo byłoby to przegięcie, ale jednocześnie można się spytać, po co w ogóle to tu było? Jest tu też jeszcze jeden powracający z jednego z poprzednich filmów bohater, którego imienia nie zdradzę, bo to trochę spoiler, którego pojawienia się nie spodziewałem, przyznam się, ale też dla mnie jego występ był zbędny. No i trzeci akt. O raju, mam mnóstwo mieszanych uczuć. Przez większość czasu jest on naprawdę ciekawy. Tak, znowu dostajemy tu wielką batalię i osobisty pojedynek między Shangiem a Wenwu i brzmi to jak jeszcze jedna standardowa bitka z filmów M C U, ale o dziwo, tym razem naprawdę byłem w to zaangażowany. Przez to, jak dobrze nakreślono relację między tą dwójką. Nawet mimo tego, że przeszkadzało mi trochę to, że Shang używa tutaj tych nieszczęsnych pierścieni zamiast swoich wyuczonych umiejętności, to wciąż byłem w to zaangażowany. To nie był już pusty szum, tylko autentyczna, dramatyczna konwersacja ojca z synem. Niestety w pewnym momencie zostaje to ucięte i dostajemy jakieś Lovecraftowskie licho, które trzeba powstrzymać i całkiem emocjonalny finał zamienia się w kolejną nawalankę C G I. Nie trwa ona na szczęście zbyt długo i jest lepsza od finału Black Widow, ale mym zdaniem byłoby o niebo lepiej, gdyby ten film skończył się wcześniej. Wizualnie dostajemy tu wyjątkowo nierówny poziom. Raz dostajemy naprawdę piękne krajobrazy pełne kolorów, na które naprawdę pięknie się patrzy, a raz jest szaro, buro i kompletnie nijako. Szkoda, że nie dostajemy tu trochę bardziej charakterystycznego stylu wizualnego, natomiast bardzo jestem zaskoczony muzyką, którą, szok wszystkich szoków, słyszałem w porównaniu do znacznej większości filmów M C U, gdzie muzyki nie słyszę właściwie wcale i tutaj naprawdę mi się podobała. Propsy, wielkie propsy, bo to też jest element, który wymaga poprawy w przyszłych produkcjach. Przechodząc do podsumowania, osobiście jestem wyjątkowo usatysfakcjonowany solowym filmem o mistrzu sztuk walki, jakim jest Shang Chi. To prawda, że nie miałem podczas oglądania tego efektu wow, jaki miałem podczas oglądania trzeciej części Thora i nie powiedziałbym, że mamy tu do czynienia z nową jakością kina trykociarskiego, ale chociaż nie jest to jakaś wielka rewolucja, tak jest to film posiadający tyle charakterystycznych dla siebie elementów, że mimowolnie w mym umyśle pojawiło się poczucie obcowania z czymś świeżym. Wyjątkowo ciekawi bohaterowie, momentami inne podejście do znanych schematów i przede wszystkim miłość do kina kopanego widoczna na każdym kroku. To wszystko sprawiło, że Shang Chi to mym zdaniem jeden z lepszych filmów Marvela, jakie ostatnio widziałem. Ma on swoje wady, rzecz jasna, ale nie są one w mych oczach tak duże, żebym tymi oczami przewracał. O ile po seansie Black Widow zacząłem martwić się o jakość nadchodzących produkcji, tak Shang Chi przywraca mi nadzieję, że z M C U można jeszcze wycisnąć naprawdę dużo. Może daleko tytułowej postaci do miana mej ulubionej, to miano cały czas należy do Carol Danvers, ale autentycznie jestem zainteresowany tym, jak będą wyglądać dalsze losy naszego kopiącego tyłki bohatera. Myślę, że jest to oznaka sukcesu, bo w końcu te solowe filmy raczej mają zachęcić widza do dalszego śledzenia losów tych postaci. Mym zdaniem jest to wyjątkowo udany, prawilny start czwartej fazy M C U. Tyle w temacie. A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!